Witam Was serdecznie. Dziś pokażę Wam 3 questy dla początkujących graczy Margonem, do których niestety nie ma opisu ani żadnych filmów. Na prośbę upierdliwego gracza, no to pokazuję, jak je zrobić. To są 3 proste questy od pierwszego levela do minimum 15. Idziemy teraz do Kowala, który znajduje się na tej samej mapce. Quest robi się za jakieś 5 minut. To jest ten kowal. No i odnosimy do braci. Schemat miecza. No i pierwszy quest skończony. Zaczynamy drugi. Dostaliśmy buciki na 10 level. Teraz mamy quest Wykopaliska i niecodzienne znalezisko. Musimy iść do górnika Sztytgara, który znajduje się oczywiście w Werbinie. O tutaj. No i wracamy znów do braci. Trochę łażenia. Na moim leverze to już jest nudne. Ale na pierwszych lub dziesiątych można jeszcze zrobić tego questa. Buty zbyt dobre nie są, ale zawsze coś.
I teraz dostaniemy rękawice na 11 level. Z tego trzeciego questa oczywiście. I teleportację do Karkahanu unikatową, którą można sprzedać na aukcji. Nie, muszę zabić wilki. To oto tutaj. No i wracamy do braci. No i tak jak mówiłem, dostaliśmy rękawice i teleport do Karkhanu, który można sprzedać też na aukcji. Za dużą wartość. Za 2M albo więcej. No i dziękuję Wam za uwagę. Oto są te nagrody, jeszcze te buciki, co już zniszczyłem. No ale dobra. To jest startowy quest. Jak widać, niedawno wprowadzony do Margonem. Subskrybujcie, komentujcie, pozdrawiam.